Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel. Dzisiaj mam do Was kolejnego świetnego gościa, jest nim Ania Odrzywołek. Cześć, Aniu.
Witaj, Bartku. Moje spa jest położone w centrum, w sercu krakowskiego Kazimierza, także w centrum miasta, w bardzo przyjemnym miejscu, bo przy placu Wolnica.
Mhm.
Na samym początku były tam głównie masaże, manikir, troszkę kosmetyki twarzy, ale ze względu na to, że klienci potrzebowali innych usług, troszeczkę to wszystko zaczęło ewoluować, no i w tym momencie prężnie już działa, pomijając turystów w dobie pandemii, których brakuje.
Mhm. Mhm.
Natomiast co tam wykonujemy? Specjalnością są masaże wszelkiego rodzaju, także pełny wachlarz usług, jeżeli chodzi o masaże, od relaksacyjnych poprzez lecznicze, więc mam też fizjoterapeutki, które wykonują masaże lecznicze, pielęgnację ciała, pielęgnację twarzy, również dla mężczyzn.
Mhm. To jest pielęgnacja tylko masażami, czy tu mówimy też o jakiejś kosmetyce?
Sprzętów nie mamy jako takich.
Nie, okej. Mhm.
Ja jestem od piętnastu lat masażystką, od dziesięciu kosmetyczką i to wszystko ewoluowało, natomiast ja stawiam na manualne rzeczy, na to, żeby swoimi dłońmi uzdrawiać innych, dawać dobrą energię i masować czy to ciało, czy to twarz.
Mhm, mhm.
Sprzęty są nieliczne, takie podstawowe do pielęgnacji twarzy, czyli peeling kawitacyjny, nie będę tutaj może wymieniać konkretnych, natomiast taka podstawowa pielęgnacja twarzy.
Okej, no. Jak wyglądała właśnie sytuacja pierwszego lockdownu, no i czas między lockdownami, no i czy ta branża się zmienia pod wpływem rzeczywiście pandemii?
Mhm. Mhm, tak. dwa tysiące dwudziesty był ciężki, byliśmy zamknięci przez dwa miesiące. W sumie mogliśmy działać przez pierwsze dwa tygodnie, czyli do końca marca, ale no klienci się po prostu bali, odmawiali, odwoływali e, zabiegi, e, odwoływali wizyty, e, więc po prostu stwierdziłam, że daję dziewczynom moim urlopy i, i tyle. No to był ciężki czas, bo nie wiedzieliśmy, ile to potrwa. To było najgorsze, że człowiek się do tego nie przygotował w żaden sposób. Po prostu to było niesamowite, jak pomoc ludzka, e, takie wzajemne relacje, które wcześniej były, no w ogóle ja, ja pracuję nad tym, żeby relacje z moimi klientami były na najwyższym poziomie i żeby no, pomagać sobie wzajemnie. No, że te relacje po prostu zaprocentowały, tak?
Mhm.
Taka po prostu pomoc ludzka, więc pewne rzeczy się przewartościowały również w tym okresie.
Czego Ty radzisz przedsiębiorcom, co powinni robić, żebyśmy w miarę jakiejś możliwości wrócili do normalnej rzeczywistości?
Mhm. Apeluję do każdego przedsiębiorcy, aby walczyć, żeby się nie poddawać, żeby zacząć otwierać swój umysł na nowe możliwości, szukać, nie wiem, może wspólników, może połączyć siły, stworzyć spółki z innymi kontrahentami, poszukać jakichś alternatyw.